Jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu kliknij subskrybuj, kliknij dzwoneczek i zaznacz chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Zapisz, oceń filmik i napisz komentarz. Dzięki. Siema, siema, z tej strony TillQ, dzisiaj będziemy grać tutaj na rękach X versus X. Dwa odcinki wygląda, czemu nie lecimy? Tak, biją się jeden na jeden. Ziomeczki. Pierwsza runda jest wygrana, spoko.
Idę tym miastem nocą, zazwyczaj to wracałem z niego tędy po pijaku.
Gram od razu następną. Przez przypadek to przez przypadek to zrobiłem.
W klubach wampiry się pocą, znam tamtej mocy stronę już za dobrze, omijam to.
Yy, I nie włączyłem nagrywania podczas pierwszej rundy.
Piszę love song, co wbije trochę odsłon i zanucę dla koziaków,
No i niestety polizałem, no. Mówi się trudno.
co się chętnie za nie kocą i może ja sobie wypatrzę właściwą spoza kurw.
Dobra. Znowu polizałem, no bo tutaj musiałem się skupić na czymś innym.
Zastygam w domu jak posąg, piszę sobie płytę trochę, bo jest jakach.
X D.
I nie, to nie mam pomysłu, jak zwykle na ostatnim wersie trapa papa.
Silna uciszenie brata, no ale lecimy tutaj dalej. Ziomek nie ma za dużo ranku, czemu ja, czemu ja na niego przegrywam w ogóle? No i on nie na połowie, widzicie jaki ten Steve? Ej, oni mnie biją we dwóch, czy jak to działało? Nie wiem, kolejnego od razu. No, <laughs> co ja zrobiłem? Dobrze, że on też mnie nie bił. Dobra, polizał chłopak.
Leżę i liczę pęgi, chociaż ja nie mam pęgi.
Muszę zjeść. No nie, nawet teraz nie dostałem.
To nie narzekam, co wezmę tam sprzedam, przydałby się hak.
Dobra, lecimy do następnej.
Pomału stają się lęki, zajrzę sobie zaraz w cennik.
Kolejna ręka jest już tutaj gotowa.
Ciekawe, co to może oznaczać, gdy znów śnił mi się haj.
Nie wiem dlaczego, ale często mi się nie robią tutaj cięcia.
Myślę najlepiej jak szczęście w rodzinie, chociaż nią nie widzę za często, nie wiem czy przez to, że znowu ugrzęzłem w formalinie.
Kompletnie nie wiem dlaczego tak się dzieje.
W sensie w tym miesiącu balansuję, kurwa pędzę po linie.
Znaczy w sensie cięcia, cięcia z Bandicama.
Mówili mi, że to jest zbyt utopijne i raczej nie wyjdzie, na razie chyba udowadniam im błąd.
No i nie wiem, nie wiem. Ziomek już ucieka, straciłem cztery serca dopiero.
Nie pytam spinek, bo nie możesz mnie olać, a po mnie to spłynie. Jak zapytasz, czy mam do kogoś zalot, to ci odpowiem, a skąd?
Typical Steve'ek.
A na pewno już nie, bo bywało różnie i styry na tyrę i musiałem psuć się imprezą, nie wiedzą skąd ten rap pochodzi z ulicy, a skąd?
Nawet nie będę jadł.
Idę tym miastem nocą, zazwyczaj to wracałem z niego tędy po pijaku.
Jak on chciał tu mi udzielić pomocy.
Wampiry się pocą, znam tamtej mocy stronę już za dobrze.
Chyba go coś boli, X D. No weź to mi pisze.
Czy to jest karnawał? Skąd tu jest tyle konfetti?
Co on chce tutaj?
Miała być zabawa, zostały same bąbelki.
Na jakoś fory?
Ta scena to tylko atrapa i jestem jak weź i tak mi nie są potrzebni. Tu trzeba się tylko dobrze zakręcić.
Ziomuś, czy nie powinieneś już jeść? Nie wiem, ja zjem, bo się bałem.
Miała być zabawa, zostały same bąbelki. Ta scena to tylko atrapa i jestem jak weź i tak mi nie są potrzebni.
Zaczął uciekać, nie? On jest dziwny.
Tu trzeba się tylko dobrze zakręcić.
I niech to nie mam pomysłu, jak zwykle na ostatni wers, więc rapa pa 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 pa.
Dobra, zlizał już typek. Ja go walnę tylko jeden raz, bo chcę punkciorki. A nie, tamten typ chyba też padł. No spoko, spoko. No to jeszcze więcej punkciorków. Piszemy tutaj G G. No i lecimy z następną ręką. Lecimy tutaj już z następną ręką. Czy, czy mi się nagrywanie włączyło, bo mam limit F P S ustawiony przecież. Nie wiem, te, te, ten, ten noob nie ciśnie.
To pomału stają się lęki. Zajrzę sobie zaraz w cennik.
Przeproszę tutaj, tutaj mojego kolegę, bo nie wiem, co ja właśnie zrobiłem. Nie wiem. No ale wiesz, trzeba zrobić comeback. Nie dam radę. Czemu on ich wyzywa? Czy to jest toksik? Chyba, chyba że on mnie wyzywa. Idę cy. No we dwóch mnie będą bili. Kpisz sobie ze mną. Dobra, to tego bijemy. Tylko on teraz będzie miał więcej H P oczywiście, bo... A tamten fejmik już ucieka, nubek. Więc easy jest. Dobra, muszę zjeść. Ja nie będę jadł. Dobra.
Czy ja mać w rebusach mówię, że mało kto kurwa Mam cholerną fobię na punkcie szczerości waszego podejścia, kurwy.
Jem, jem. Też będę Steve. No i dobrze, że mi pomagasz, mordo.
Masz za długi język, zawiążę na supeł. Ten cały budynek złożyłem jedynie z kart Yu-Gi-Oh! Ten cały budynek złożyłem
Ale kradniesz rank tylko. X D. Ja no żartuję. Z tego ziomka cokolwiek dostanę, bo on ma dużo. Nie wiem jakim prawem. On jest totalnym Steve'em. W ogóle największe wyzysko Minecraft równa się Steve. Nie wiem, czy wiedzieliście to. Ja dobra, wchodzę w tego typa, bo chcę więcej ranku.
Jestem elastyczny, likwiduję wszystko, co zapełnia brzegu. Choroba toczy tą szkołę, jako jeden z nielicznych zapewniam serum. Zawężam ten krąg, choć zagęszcza się tłum. Jak patrzę na wszystko, co mam, to wszystko prawie mam z gniewu. Wszystko ty chuj, co ja prawie mam z
No gościu.
Dwa puste hity weszły w niego, ale... No właśnie nie weszły. No dobra, to jest w sumie nieważne. No i mój kill, nice. Mam ranku. osiem koła pięćset. Nie jest najgorzej. Lecimy już od razu z następną ręką. Dobra, tym razem ręka jeden na jeden, żeby nie było, że ktoś tutaj mnie boostuje. Będzie to już chyba ostatnia ręka. Ostatni filmik strasznie długo się przesyłał. To prawie dwadzieścia minut. Ziomek ile ma koło ręku. Trzeba na niego zabić go przynajmniej raz. Ja jem koksa, nie, nie obchodzą mnie refile. On też zjadł koksa. Spoko, spoko. No i tak będzie miał go dłużej, więc opłaca mu się. Ja bym zjadł refila najpierw. No ale... Wiecie. Ja to ja. Jeszcze dziesięć sekund, spoko. Zacznę zaraz ściekać, dobra. Trzeba ornąć przez chwilę. No i jazda w niego, już nie powinien być koksa. Ziomek. Ale zraszyliśmy przez chwilę. Dobra, on już zjadł. Dobra, ja też zjem. Powinien mieć mniej H P. Że tu sfejkował z tym refilkiem. Jem, szybko. Dobra, zjadł. Byłem. Właściwie. Z. Tix. Że to ja zostałem zabity? No chyba kpisz, dobra, nie? Zagramy tutaj. Oszukałem przyjaciela. Zjem refila na samym początku. Tylko żeby mnie nie wyprzedził o dwa serca. Trzeba go przynajmniej raz zabić. I będzie gitarka.
Tak dawno wybrałem to gówno, że już nawet nie pamiętam
On zjadł chyba refa, przynajmniej mam taką nadzieję.
Likwiduję wszystko, co zapełnia przegub. Choroba toczy tą szkołę jako jeden z
Dobra, umarł. Nieważne, dobra. Żegnam was już w tym odcinku. No bo, nie wiem. Nie będę miał czasu potem na wrzucenie tego. Albo nie. Jeszcze jedna ręka. Jeden versus jeden. Standard. Znalazł gość.
Czasami myślę, że to siły wyższe są i nie wybrałem sam tego. Mam kurwa krzyż nieść przez życie, pojebało jak się wykrwawię za ten gnój. Mam ludzi, co ze mną pójdą i właśnie ogarniam wyprawę na biegun. Jak idziesz sam przez to gówno, to sobie kurwa dobrałeś kolegów. Ten cały budynek złożyłem jedynie z kart Yu-Gi-Oh! Ten cały budynek złożyłem jedynie z kart Yu-Gi-Oh! Ten cały budynek złożyłem jedynie z kart Yu-Gi-Oh! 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 Ten cały budynek złożyłem jedynie z kart Yu-Gi-Oh! Ten cały budynek złożyłem jedynie z kart Yu-Gi-Oh! Ten cały budynek złożyłem jedynie z kart Yu-Gi-Oh! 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 Yu-Gi-Oh!